Jest taka dziewczyna Lady Maluba i ona wygrała chyba y, projekt Lady trzecią edycję. I, i ona teraz, y, tam wiecie, się uczą, uczy dziewczyny, jak się zachowywać i tak dalej. I ona teraz uczy na TikToku, jak się zachowywać. Tylko problem w tym, że ona y, totalnie kradnie i kopiuje cudze artykuły, cudze blogi i jeden do jednego czyta, nie? Jakiś ziomek to odkrył na TikToku i aż mi się śmiać chce.
Jak dama powinna jeść pizzę? Zgodnie z zasadami dobrego wychowania pizza powinna być jedzona nożem i widelcem. Ale jeśli jest podawana w całości. Natomiast rękami, gdy jest pokrojona na kawałki. Oczywiście, gdy jesteśmy w eleganckiej restauracji, warto sięgnąć po nóż i widelec. Ale z drugiej strony eleganckie restauracje raczej nie serwują pizzy. I jeszcze jedno, żadnego keczupu! Gdy ktoś zapyta was, czy będą jakieś sosy do pizzy, powinniście stanowczo powiedzieć nie! To tak samo jak gdybyście sosem czosnkowym polali rolady i kluski. Profanacja!
I wiecie, ten artykuł no, napisała jakaś osoba, więc to jest jej własność. Yy, I śmiesznie, nie? Że T V N uczy, jak tam się zachowywać w towarzystwie, te dziewczyny uczy, jak tam się zachowywać na eleganckiej yy, kolacji, a nie nauczył ich nie kradnij. W ogóle historia tutaj zatacza koło, pamiętam yy, cztery chyba lata temu, może trzy, też taka znana influencerka polska yy, robiła to samo, czyli znajdowała artykuły w sieci i udawała, że to są jej odcinki. I, i no, ta, tam przynajmniej chyba nie było słowo w słowo. Było podobnie bardzo, ale czasem było coś zmienione. No tutaj akurat mamy sytuację, że jest słowo w słowo. I uwaga, z, y, zagadka. Co to była za influencerka? Ciekawe, czy są ludzie, którzy pamiętają tą aferę sprzed lat.